Witam Państwa serdecznie. Pokazuję i objaśniam. Otóż dzisiejszy film będzie poniekąd kontynuacją tematu podniesionego ostatnio, czyli o tych kształtkach K jeden. Słuchajcie, powiem Wam tak. Są filmy, można sobie znaleźć, można sobie znaleźć na goglach dokładny opis, co robią te kształtki K jeden, jakie zadanie ich jest w zbiorniku. Ja to powiem swoimi słowami i to nie, że wyczytałem, tylko po prostu po-, zobaczyłem parę filmów. Yy, także powiem to swoimi słowami. Otóż na filtrach, na kształtkach K jeden, yy, jak wiadomo, osiedlają się bakterie. I po prostu to, że one krążą tam w tym filtrze, obijają się jedna o drugą, powoduje to, że te martwe bakterie są odrywane. Robi się tak zwany filtr, yy, filtr biologiczny, czyli tak zwana ta błona biologiczna jest odrywana, stara błona, i na ich miejsce po prostu tworzą się nowe bakterie. Yy, Pokrótce na przykład, porównując to do wkładów biologicznych w filtrach kubełkowych czy w sampach, yy, te wszystkie matriksy, po prostu te wszystkie tam rowki, te wszystkie mikro rowki, które tam są, no one po prostu są po prostu zatykane przez, przez, przez te ob-, po-, obumierające bakterie. No i po jakimś tam czasie ta powierzchnia tych, tych matriksowych, tych różnych kamyków, nie, nie, wiecie, tego jest rodzajów różnych mnóstwo, jest po prostu przytykana, nie? I już ten przepływ tej wody nie dochodzi tam wszędzie, te bakterie tam obumierają, zatykają nam te kamyki, te wszystkie mikropory. No i wiadomo, i ta powierzchnia filtracyjna się zmniejsza tam o ileś tam procent, nie? A tutaj mamy po prostu to, że te bakterie, które są gromadzone na tych kształtkach, te ob-, które już tam obumarły czy coś w tym stylu, one po prostu przez te zderzanie się tych kształtków są odrywane, te, te, one w-, trafiają do wody A na ich miejsce tworzą się nowe. Tak to ja Wam pokrótce mogę wyjaśnić. Mogę ewentualnie jeszcze dodać, że w, w akwariach morskich ta błona bakteryjna jest pokarmem dla zwierząt, dla koralowców, nie? Także to jest jeszcze dodatkowa jakaś tam korzyść w <coughs> akwarium, <coughs> przepraszam, <coughs> w akwarium morskim, nie? No. To tak jest, taka jest moje takie wytłumaczenie tego pokrótce, bo tam ktoś mi napisał, co to daje w ogóle te, <laughs> te piłeczki tam, czy coś w tym stylu, taki, taki komentarz miałem. Także pokrótce to w ten sposób po prostu wyjaśniłem. Ja tylko tak delikatnie zauważając, yy, mogę stwierdzić, że na tym, w tym dużym zbiorniku te kształtki już nie są aż tak białe, jak w, na przykład w zbiorniku, który założyłem dzisiaj, znaczy wczoraj wieczorem. No tam są ewidentnie śnieżno-białe, tu już tej śnieżno-białości nie ma, czyli już coś tam, jakieś bakterie na tym się osadzają, nie? Pewnie to, wiecie, będzie musiało potrwać z miesiąc, może nawet dwa miesiące, zanim będzie widoczny efekt taki, yy, można powiedzieć, gołym okiem, że tam będzie widać, że te kształtki są naprawdę już brązowe, nie? Że ten, te, te bakterie tam już są w bardzo dużej ilości na tych kształtkach, nie? No, to, to tyle co do wyjaśnienia yy, pracy biologicznej tych kształtków, nie? No, z mojej strony, no, bo co, co ja wam będę więcej tu tłumaczył. Tak jak powiedziałem, jest mnóstwo filmów, jest mnóstwo artykułów na ten temat, można sobie wyczytać, yy, można tam sobie zobaczyć, wiecie, yy, nawet zdjęcia poglądowe gdzieś tam spod mikroskopu, jak to wygląda dokładnie, ile tam tych bakterii jest. Yy, są zdjęcia pokazane tych kształtek po jakimś tam czasie, gdzie, gdzie widać ewidentnie, że, że tych bakterii tam jest mnóstwo na tym. Także zachęcam po prostu co niektórych leniwych po prostu do sięgnięcia do takich artykułów, bo naprawdę ja nie mam za bardzo, powiem wam, czasu, żeby, żeby tutaj, wiecie, opisywać czy wklejać jakieś linki do, do, na te, na te tematy, bo to po prostu trzeba się wziąć za siebie i trochę sobie tam poszukać gdzieś w internecie, jeśli to kogoś interesuje.
bo te kształtki nie są od dziś w akwarystyce, tylko już od ładnych paru lat. To już dawno, dawno temu pokazywał Chopin. Także ja nie będę tego, nie mylić z Chopinem pianistą. Nie mylić oczywiście. Także ja nie będę tu, wiecie, wam robił jakichś wykładów, nie będę czytał jakiegoś tu, wiecie, tekstu naukowego na ten temat, bo nie o to tu chodzi i w ogóle nie, nie mam zamiaru z siebie tutaj robić jakiegoś doktoranta biologii. Powiedziałem wam też w ostatnim odcinku, że czy nawet u Krystiana, czy że jak byłem, że pokażę podobny filtr na bazie czego innego. Próby były wczoraj, no niestety to nie wypaliło. Może by to wypaliło, może by trzeba było trochę dłużej na tym popracować, ale wiecie, doszłem do wniosku, że no nie warto. Druga sprawa, zresztą ja wam powiem, jak ja to chciałem, mniej więcej mój zamysł był na ten temat. Ja po prostu chciałem zrobić taki sam pojemnik, jak tutaj widzicie w dużym akwariumie. Ja wam to jeszcze tutaj wszystko pokażę z, z, ze zbliżenia. Chciałem to zrobić na, żeby to było napędzane minipadem, nie? Ale to powiem wam, nie chciało to zbytnio działać. Musiałbym to przerobić, już po prostu nie chciałem się w to bawić, bo ja go zastosowałem tak, że po prostu on wtłaczał tą wodę z boku, ale od dołu i przez wężyk, który był poprowadzony do niego, nie chciał zaciągać powietrza. Musiałbym to stricte przerobić w drugą stronę, że po prostu ten minipad by był od góry. Może by to wypaliło, ale już po prostu nie chciałem się w to, powiem, powiem wam, więcej, więcej bawić. Zrobiłem sobie do kostki standardowo na, na brzęczyk, tym bardziej, że u dwóch paletek jest podwójny duży brzęczek J B L-a, także postanowiłem po prostu to rozdzielić na dwa zbiorniki, bo i tak brzęczek chodzi, i tak brzęczek chodzi, także niewykona-, niewykorzystana moc tego brzęczyka po prostu by była. Także podzieliłem sobie to na dwa i zrobiłem sobie w kostce tak samo taki filtr. Z drugiej strony też tam ktoś pisał, że za mało jest tych kaldnesów.
U mnie chyba widocznie. Yy, dlatego było mało po prostu, że one początkowo nie chcą się kręcić, a później z czasem można sobie dosypać tych kaldnesów. Ale ja nie jestem yy, takiego przekonania, żeby było ich bardzo gęsto, bo te kaldnesy, które ja mam, to nie są całkiem malutkie takie i według mnie nie trzeba ich aż tyle. One mają więcej tych e, struktur w środku porowatych niż te takie standardowe, które są w formie takiego typowego wałeczka i w środku mają tylko taki krzyżyk. E, Moje tam mają więcej tych powierzchni e, i po prostu stwierdziłem, że wystarczy mi tyle, nie? Po co, po co mam tam pchać, żeby tam było ciasno, żeby one się tam, wiecie, ledwo co przytaczały. A tak to, wiecie, przynajmniej to mocno śmiga, jak się to mówi, i to według mnie będzie, będzie tak samo działało, nie? A może nawet lepiej, nie? Także druga sprawa, to, to każdego jest, wiecie, niech każdy zrobi po swojemu, niech jeden wkłada więcej tego, drugi wkłada mniej, no ja sobie robię tak, nie? Po prostu dla mnie to wystarczająco jest. Ja po prostu chcę zobaczyć efekt tego yy, i po jakim czasie po prostu będą te, te kształtki będą typowo takie brązowe, czyli pokryje je, pokryje, pokryje je bakterie, nie? No, także to, to tyle pokrótce. Ja Wam od razu zaraz, zaraz tu telefon wyjmę ze statywu. Yy, przekręcę Wam też yy, tutaj na, na te zbiorniki. O, widzicie, tutaj macie tego tam kolcobrzucha w tym swoim zbiorniku. Tutaj widać upaletek, filterek się kręci. No ten jest zrobiony z tą gąbką taką dużą, nie? Także jest dodatkowa filtracja mechaniczna i w sumie po czasie i biologiczna. A ja Wam już tutaj podjadę, wyjmę teraz telefon. Niestety będzie się trochę trząsło. Statyw sobie damy na, na bok. O, i już Wam tu podjadę pod ten, pod tą kostkę. <clears throat> O, możecie sobie zobaczyć. Tak to wygląda tu w kostce. No ja już ją, wiecie, ja już go dałem tutaj do miejsca docelowego. Tam jest po prostu taki wałek, kamień, taki mały kamień, taki w kształcie wałku. No i zobaczcie sobie, tu jest kaldnesów trochę więcej. Także śmiga to elegancko, bez najmniejszego problemu. Tu też coś tam będzie widać. O, jak tam sobie, jak coś się tam kręcą, nie?
No, tak, tak wygląda kosteczka. Także myślę, że dla tych, którzy tam chcieli jakiegoś trochę większego wyjaśnienia, co te kaldnesy w ogóle robią w zbiorniku, to myślę, że zaspokoiłem ich ciekawość. Tu mamy dwie paleteczki. Jak widzicie, śmiga wszystko jak, jak się należy. Tu Wam jeszcze pokażę bok. No. No wiecie, ja myślę, że ich jest tu naprawdę wystarczająco, nie? Po co upychać, po co, jak się to mówi, upychać tego na siłę więcej? Tu Wam jeszcze przyjedziemy do tego zbiornika. O, proszę. No można by było dać, nie wiem, pół garści, garść więcej, nie, tych kaldnesów, po, ale po co, nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tego po co, na co. Według mnie ta ilość tu jest i tak wystarczająca, nie? No. Także nie widzę najmniejszego problemu. Myślę, że też wyjaśniłem co niektórym, jak to wygląda z tą filtracją, tymi kaldnesami, tymi kształtkami. Także, no wiecie, no filmów jest na pewno, napra-, naprawdę jest od groma tych filmów, także myślę, że co niektóre filmy tłumaczą dokładnie. Gość siedzi i czyta po prostu sobie tam z, z goglów gdzieś jakiś artykuł właśnie na temat tych <coughs> kaldnesów. Także myślę, że nie wiem, po co ja mam jeszcze dokładnie to tłumaczyć i czytać to na przykład z jakiejś tam, z jakiegoś artykułu. No, jesteśmy dorosłymi ludźmi po prostu myślącymi, także myślę, że jeśli ktoś będzie chciał taki filtr u siebie zastosować, to, no to po prostu może wyszukać, owszem, artykuły jakieś tam, nie wiem, może naukowe, które to wszystko dosłownie wyjaśniają, że po prostu tym uderzeniem jeden o drugim odrywają się te bakterie i tworzą się na ich miejsce nowe. Cykl się zamyka. Przy okazji one się też same oczyszczają z jakichś tam nalotów, no bo jednak one się tam ocierają między sobą. Jest to podobno jakieś takie tworzywo, które się nie ściera, które po prostu będzie działać latami. Nie odrywają się podobno od tego żadne cząstki plastiku, nic w tym stylu. Wiecie, no to, to trzeba czasu, to, to po prostu ja wam, yy, wiecie, ja tego nie robię na, na, na pokaz, ja tego nie robię, żebyście widzieli, że można zrobić samemu taki filtr, tylko ja to robię po to, żeby sobie to zrobić, żeby to mieć, żeby to zdało swój egzamin, tak? Ja wam na przykład za pół roku nagram materiał, film i ja wam pokażę, że te filtry dalej tam w tych zbiornikach są.
Dalej tam chodzą, że są już w cholerę brązowe, że jest tych bakterii mnóstwo, że widzę, że na przykład woda jest fajna, czysta. Wiecie, owszem, ja wam nie poprze tego do, dosłownie testami, że tam w tej wodzie nie ma N O trzy, że tam w tej wodzie nie ma P O cztery czy coś takiego, bo ja nie będę robił testów specjalnie pod to, tylko po prostu pół roku, za pół roku po prostu pokażę, że dalej to u mnie w zbiorniku jest. Zresztą na filmach to będziecie widzieć, że to się tam kręci, nie? No. I to tyle, nie? Także film już troszkę ma długości, także już myślę więcej nie będę tutaj yy, zanudzał. Jeśli się podoba, jeszcze wam tu rzucę taki widok z dalsza. O, może tutaj na te, na te dwa akwaria, na kostkę i na... No, także co wam będę tutaj więcej zanudzał, nie? Pokażę wam, po prostu pokazałem, objaśniłem, wytłumaczyłem na chłopski rozum, o co tu w tym biega i wszystko, nie? No, ci, którzy będą chcieli sobie to zrobić, czy zagłębić się w takie tematy, to po prostu yy, zobaczą, poszukają po internecie artykułów, poczytają i wtedy sami dojdą do wniosku, czy, czy warto yy, to zainstalować, czy nie, nie? <clears throat> No. Jak ktoś lubi majsterkować, to sobie spróbuje to wymyśleć na zasadzie nie brzęczka, tylko po prostu, żeby to napędzał jakiś mini pad, jakaś głowica. Mi się wydaje, że to nie musi być napędzane brzęczkiem, bo woda i tak jest w sumie mocno natleniona. Także myślę, że same te krążenie, napędzenie tego, tych kaldnesów jakimś tam głowicą z minipada czy czymś i tak zrobi robotę, a w tym momencie macie bardzo cichy ten filtr, no bo praktycznie niesłyszalny, a no tu to jednak słychać, nie? Sami słyszycie, jak to, jak to bulgocze, nie? No, mnie to akurat nie, przesz-, nie przeszkadza w ogóle, wręcz mnie to usypia, nie? Także ja się czuję tak, jakbym bym, bym siedział non-stop w sklepie akwarystycznym. No, czyli w swoim żywiole, można <laughs> powiedzieć. No, dobra. Żegnam się z wami. Życzę wam wszystkim miłej niedzieli, spokojnej. Oczywiście przed świętami jeszcze jakiś film na pewno wrzucę, bo w sobotę przed Wigilią będzie robiona też yy, podmianka wody. Podmianka oczywiście była w dużym zbiorniku, teraz robiona była tutaj w kostce i była u kolcobrzucha robiona podmianka, nie? No.
Także dziękuję za obejrzenie, za subskrypcję. Dziękuję bardzo wszystkim moim subskrybentom. Dziękuję ludziom, którzy lubią i oglądają akwarystykę. I oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Myślę, że nie mówię jakoś super nudno w tych tematach. Także jeszcze raz dziękuję. Do następnego razu. Hej.